Wygrałaś B M W, odeślij S M S a o treści B M W i odbierz nagrodę. Kurwa. Kurwa. Ja osobiście odbiorę kluczyki od, od B M W. S M S a nie będę wysyłał. Firmy się ukrywają, w, w różnych kanciapach siedzą, ale ja już znalazłam taką firmę. To jest jawna, wiesz? Co można do niej wejść. Czarne B M W, czterodrzwiowe, piękny koleś, kurwa, cappuccino. Jakiś ten mulat. Nie mulat, może być mieszanka Arab z białą.
Jak pani myśli, jak będzie wyglądało wręczenie tych kluczyków?
Wręczenie kluczyków będzie z owacjami.
Będą zdjęcia jakieś robić?
Będą zdjęcia, będą fanfary, będą bajery, będą, wiesz, jak kluczyki będą dyn, dyn, dyn i będą wtedy, wiesz, flesze szły. Ale jest jedna, kurwa, zasada. Nie wolno wnieść kamery, nie wolno kamerować. No ja kamerę wsadzę do swojej torby.
Taką ukrytą kamerę pani zrobi?
Do, o, w ukrytej kamerze. Temat w ukrytej kamerze. Tu mam taką dziureczkę, kurwa. Dziureczka, chujeczka, piteczka. Żadne te bajery, nie żadne te, tylko ja muszę dostać dzisiaj kluczyki i nie ma innej opcji.
My jesteśmy firmą, która oferuje różne audiotekstowe zabawy, loterie,
Tak, firma Kogucik, ja znam to, ja znam to. Tak, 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 sralis, mazgalis i to samo, kurwa, w, w koło Wojtek.
ale
Ja wygrałam, ja dostałam dzisiaj S M S a, przyszłam po kluczyki i dzisiaj muszę mieć kluczyki i odjeżdżam czarnym B M W. I nie ma lipy.
Pani nigdzie nie czytała naszego regulaminu.
Ja mnie regulaminy to mi, o, latają wiedzie. Ja nie, ja nie, nie żadne regulaminy, tylko ja proszę kluczyki. Ja stąd nie wyjdę dzisiaj. I odjeżdżam czarnym B M W.
Proszę się nie denerwować. Na pewno postaram.
A pani by się nie denerwowała, jeżeli nie, nie jest, ja czytam S M S a, że ja wygrałam B M W, przyszłam po kluczyki, a nie takie pierdolenie kota w bambus, kurwa, jakieś, jakieś kurwa regulaminy.
Ja panią rozumiem, ja panią rozumiem.
To mnie najgorzej drzaźni. Ja już dostałam nieraz takiego S M S a, że wygrałam to, że mam nagrodę, a to jest, wiesz, kurwa, oszustwo, jakie tylko może być na świecie. Co to za firma, kurwa, to nie wiem. Jakaś firma, kurwa, wiesz, krętactwa i oszustwa. Atakują tych ludzi S M S-ami, że, że szok, kurwa. To wszystko jest Bayer Monachium. Pic na wodę, fotomontaż.
No ale ludzie wysyłają.
Bo są naiwni i jebnięci. Ale jaka treść, kurwa. Odbierz nagrodę, kurwa, tak jakbym wygrała. No to co to jest? Prawda? To jest Bayer Monachium. Ja ci mówię, Bayer Monachium to jest. Sralis mazgalis.
Czytała pani regulamin?
Mnie regulamin nie obchodzi. Ja zaraz pani pokażę, że ja dostałam S M S a. No, czytaj. S M S a. Co tam pisze? To jest wasz numer ten na dole? No czytaj.
Tak, to się zgadza, to jest nasz S M S, to się wszystko, wszystko jest tak, jak być powinno, ale niestety tak jak pani mówi, jest pewien regulamin, który obowiązuje.
No i co? No i co? No i co? Ta, regulamin, stralis, mazgalis będzie...
Są pewne paragrafy, na przykład paragraf ósmy.
Ta, paragrafy. Paragraf to wiesz gdzie jest, na wokandzie, w sądzie.
W przypadku, gdy uczestnik nie jest zainteresowany otrzymaniem wiadomości S M S od organizatora, może wysłać na numer siedem tysięcy czterysta, na numer osiemdziesiąt osiemdziesiąt lub na inny numer wskazany w materiałach reklamowych i promujących loterię.
Tak, wysłać. Tak. Tak. Ile S M S-ów? Tak. I zaczyna się temat.
Wiadomość S M S u z treści stop.
Aha, stop.
Nie ma opcji, no wiem, o co chodzi.
Wysłanie wiadomości S M S o takiej treści skutkuje zaprzestaniem wysyłania dodatkowych informacji przez organizatora.
Tak, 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 tak. Bo oni oszukują. Pis na wodę, fotomontaż, kurwa. Firma Kogucik, spierdolił ucik.
O czym pani mówi?
Firma, firma Erdol, weź się pan odpierdol o firmach, które wysyłają S M S-y i kantują ludzi. Żywe oczy, a ludzi, kurwa, jak głupie. S M S-y wysyłają po cztery złote i chuj. I chuj z tego mają. Mam takie, znam takiego kolesia, co się, wiesz, kurwa, się, się w to wcisnął, kurwa, i się wtopił i dwa klocki stracił. I chuj z tego ma. Ani B M W nie ma, kurwa, ani żarcia, nic nie ma. Goły i wesoły, kurwa, jak mysz kościelna. Mnie to nie interesuje żaden stop, kurwa, tylko ja chcę kluczyki, proszę, bo ja wygrałam, mam S M S a, dostałam S M S a, ja muszę stąd wyjść z kluczyków. I parking gdzie jest i gdzie auto stoi. Nie wyjdę stąd, krótka piłka.
Może przejdziemy do postępowania reklamacyjnego i przedawania.
No, zaczyna się to samo. Tak, postępowanie karnego, tak. Prawo karne, tak, prawo karne, tak, awokanda.
Wszelkie reklamacje dotyczące sposobu przeprowadzenia loterii uczestnicy powinni zgłaszać na piśmie w czasie trwania loterii, jednakże nie później niż w terminie do dziesiątego listopada dwa tysiące dziesiątego roku.
I będzie sąd, i wyrok.
Reklamacja powinna zawierać imię i nazwisko, dokładny adres uczestnika i numer telefonu, za pomocą którego uczestnik dokonywał zgłoszeń w, w ramach loterii, a także dokładny opis i powód reklamacji.
Tu nie chodzi o reklamację, żadne bajery, tylko ja przyszłam po kluczyki do B M W, bo ja dostałam S M S a i ja wygrałam. A na S M S ie pisze jak byk. Pani wygrała u nas auto B M W.
Organizator rozpatrywać będzie wszelkie reklamacje na podstawie regulaminu w terminie siedmiu dni roboczych, ale proszę to wszystko zgłosić na piśmie.
Jasne jak słońce, proste jak drut. Tak, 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 sracja, degelacja, tak, degela, tak.
Jesteśmy w siedzibie.
Tak, tak, tak. Tak, pismo będę pisać, chyba bym musiała adwokata sobie dobrego wziąć, żeby pismo robić. Chodzi o treść S M S a, że ja wygrałam samochód B M W, czujesz to? Że ludzie już wygrali, kurwa. Ja w, to, ja w te bajery nie wierzę. Takie bajery to można sprzedawać, ale wiesz komu. Pradziadowi. No. Takie praktyki to są nieuczciwe. Jak wygrałem, to wygrałem. Nie, kurwa, takie wiesz. Lelum po lelum, kurwa. Z kogoś głupiego robię. Tak ludzie oszukujecie, czarną mambę robicie, czarną hańbę robicie. Wszystkich oszukujecie. Kurwa, ja nie wyjdę stąd. Jeszcze takiej klientki nie było, jak byłam ja. Jedna na milion. Nie wyjdę. Kluczyki mi daj.
Czym się tu pani denerwuje? Proszę się uspokoić.
Kluczyki, powiedziała, mi daj.
Nie ma
Nie ma tematu. Nie. Gdzie ty, gdzie ty idziesz? Co ty, gdzie ty? Gdzie ty?
No i?
Zobacz, kurwa, co to jest. Ten regulamin tej pizdy. Widziałeś? Chodź, kurwa. Dupę jebane. Widziałeś, kurwa, jaka opcja jest? Masz. Chodź. Widziałeś? Jaki układ?
Co to jest?
Laptopa zajebałam. Tej dziewce, kurwa. Nagrodę sobie wziąłem. B M W nie dostałem, zajebałem laptopa i mam nagrodę. I chuj.
No ale to jest nielegalne.
Jak nielegalne, ale dla mnie legalne.
Dziwki mnie nabierać nie będą, kurwa, na kluczyki, na B M W.